Są teorie spiskowe, że Instagram psuje jakość zdjęć nierobionych iPhone'em. Ja tam nie wiem w sumie, może. Ale hej, nowy iPhone ma nowy guzik. Uuuu. Trochę mnie to bawi, że kiedyś iPhony odchodziły od jakichkolwiek fizycznych guzików, a teraz wracamy do tego.
Gdzie jest, gdzie masz mój tusz?
Nie wiem, poszukaj go gdzieś.
Ten...
Wydaje mi się, że oddawałam ci go.
Nie, no to źle ci się wydaje, bo mi go nie oddawałaś. Zobacz, to są tusze, które są, a tego nowego, który ci pożyczałam, nie ma.
Ale mówię ci, że ci go oddawałam.
Ale nie ma.
Nie gdzieś na mnie powiedziałam ci, że ci oddawałam, weź go
Ja
Ej, nie kłóćcie się,
poszukaj
się nie...
dziewczyny, naprawdę,
dobrze.
Znowu się zaczyna.
ej, no nigdy nie ma spokoju, ej, cały czas się kłócicie.
Ale po
O, chyba zaczynają się powoli dramy obiecane. Obiecaliście mi dramy i aferki, to się chyba powoli zaczyna.
co ty się wtrącasz?
Ej, nie wtrącaj się właśnie. Weź zobacz dobrze, mówię ci, że go oddawałam, to oddawałam.
Ej, ja też tutaj mieszkam, nie? I nie mam zamiaru słuchać was cały czas.
No to wyjdź na chwilę, miałaś iść do telefonu, to idź do telefonu,
Weź poszukaj i...
Nie, bo jest zajęte, dopiero później pójdę.
ale nie... No to chodź, zobacz sobie, nie ma.
Zawsze jak biorę, to coś oddaję.
Zaraz kombatant wróci, no nie? Sie, to, przepraszam, to nie w innym playerze powinienem to włączyć. O, teraz.
Weź zobacz dobrze, mówię ci, że go oddawałam, to oddawałam.
Ej, ja też tutaj mieszkam, nie? I nie mam zamiaru słuchać was cały czas.
No to wyjdź na chwilę, miałaś iść do telefonu, to idź do telefonu,
Weź poszukaj i...
Nie, bo jest zajęte, dopiero później pójdę.
ale nie... No to chodź, zobacz sobie, nie ma.
Zawsze jak biorę, to coś oddaję, tak?
Nie denerwuj mnie właśnie, zawsze jak bierzesz, to nigdy nie ma.
Dobra, weź, weź, nie pieprz mi głupot, mówię ci, żebyś poszukała go, a nie. Są nieraz takie sytuacje, że są spiny różne, awantury jakieś, oby, o, błahostki są, bo to wiadomo, cztery osiem na cztery osiem, różne charaktery, różne dziewczyny i są przeróżne akcje naprawdę, no.
Jem spaghetti. Mamen. Jak byłem w Stanach, zjadłem spaghetti bolognese z bizona. Z bizona. Fajne, spoko, smaczne, no spoko, fajne. <laughs> No, osa- ostatnio na filmie, bo była mowa o Bolonii. Ja rzuciłem żart, że o, zaufajcie mi widzowie, spaghetti bolognese stamtąd pochodzi, he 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 he. Po czym po chwili wygoogl- wygooglowałem i rzeczywiście trafiłem. Stamtąd spaghetti bolognese pochodzi. Ale tak randomowo rzuciłem. A właśnie jutro na Dolnym Śląsku powodzie. Chwila, skoro mają być teraz powodzie w Polsce, czy mi Wieliczki nie zaleje? Ja mam nadzieję, że mi Wieliczki nie zaleje. Halo, halo!
Ile jesteś ty już swoim partnerem?
No długo trochę.
Znaczy, ile lat?
No rozstaliśmy się, byliśmy razem.
Cała sól się rozpuści. Będzie jeden wielki solnik. Będę sobie jadł z tego solnika z, z, z łyżką normalnie tą zupę. A, solnik.
A, klasyka.
Mój ulubiony, ale za mało soli, dosypię jeszcze.
Czemu się rozstaliście?
No bo czasami tak się daje życie, nie?
A pogodziliście się już?
No, a dopiero tutaj, nie? A ty?
A jak to?
Co gotujesz? Solnik.
No na razie nic u mnie.
Mhm.
Na razie jestem sama.
No.
Na stałe to też nie jest miłe, nie? Też nie jest dobrze, bo brakuje ci tą drugą osobą w życiu, tak?
No. No. No.
Na, na samym początku myślę, że jest to dobrze, nie? Jesteś,
Masz szefa, który ma, ma takie agresje, no to jakbyś mnie opisywał. A nie, przepraszam, samotną matką, przepraszam, dziewczyną jesteś, przepraszam, zawsze zapominam W R K L D. Ja jestem trochę zdziwiony, że tacy, tacy Janusze się zdarzają, takie, takie wiecie, co oni całe życie nic nie mieli, ale teraz założyli swoją firemkę i mają takie poczucie władzy nareszcie. A nawet jeżeli nie założył firemki, to gdzieś tam, wiecie, doszedł w tej strukturze, tych drabinkach do takiego momentu, że jakiś, ma jakichś ludzi pod sobą i nimi tak gardzi i mio, pomiata nimi. Ja, ja jestem w szoku, że takie Jan-, Janusze ży-, żyją, że istnieją jeszcze w dzisiejszych czasach. Panie Areczku, ekspres dla zarządu, obecny z pan, pana wypłaty.
nie masz te obowiązki, ale potem brakuje ci, nie?
No.
Tą drugą osobą, miłość mieć w życiu, nie? Na kogo możesz na przykład liczyć, nie?
Liczysz? No.
Wsparcie mieć. No także <clears throat> chciałabym już mieć, nie?
Aha. Bo też jesteś młoda, nie?
No o to chodzi też, nie? Jestem też młodą osobą i cały czas sama być to też nie jest już aż
No nie.
Pa, pani ma tak naprawdę osiemnaście lat, tylko od dziesięciu pali szlugi.
miło, nie?
Ja oglądając to, że zapomniałem, że to jest więzienie ko.
Proszę cię, weź wstań, zobacz w swojej kosmetyczce.
Ja p***, z moją dziewczyną, mówię ci, że to gdzieś powinien...
Nie.
Będzie bójka, będzie bójka! O, W R K L D, no to tragedia, taki Janusz się władzą napawa i gardzi ludźmi, ej, kurwa, ja mogę wszystko, ja tu rządzę. Czyli dokładnie to samo, co ja robię w swojej firmie, dokładnie to samo, jeden do jednego.
Zostaw moją kosmetyczkę.
Weź to puść, k***a. Masz, masz, weź to szukaj, patrz, puść to.
A nie będziesz mi grzebać w moich rzeczach.
No to daj ci udowodnić, daj ci udowodnić, że to jest tutaj.
Co ty? Przyjebana jakaś jesteś, zostaw to.
Daj ci udowodnić, że to jest. Daj to, daj to. O, no daj udowodnić, udowodnić ci, że coś tutaj jest, patrz.
Ale to pokaż swoją kosmetyczkę.
Daj to, daj to udowodnić, że jest, patrz.
Dobra, są dymy, wracamy do dymów.
Patrz, mówię ci, że jest.
Może się pobiją.
No i co?
Musi gdzieś tutaj być, patrz. Musi gdzieś tutaj musi.
No i nie ma, mówię, idź.
Ale jaki miałaś? Bez, na spokojnie, nie możecie tego...
Weź zobacz w kuwecie u siebie, a nie będziesz mnie denerwować. Mówię ci, zobacz.
To ty idź zobacz w swojej kosmetyczce, bo za...
Dobra, weź, weź i poszukaj, a nie.
Ale co ty k***a, myślisz, że co, że ja się przestraszę, czy jak?
No i co, no i co, no i idź, idź tam zobacz.
Pożyczałaś? Zawsze jak pożyczasz, nigdy nic nie
Idź, idź zobacz, idź zobacz, idź zobacz.
Kurde.
wraca. To ty idź zobacz.
No i zobacz do kuwety. Też nie pozwolę sobie.
No i zaczęło się, nareszcie, kontencik.
Pozwoli, no i jeżeli nasze drogi się zejdą, to, to wtedy mogą iskry być, nie? Nie, ja ci mówię, że oddawałam ci go.
Nie, stąd brałaś i tu
Stop! Jaki ty tusz był? Ej, na nią, no
No i
wrócisz.
właśnie. Ja ty...
oddałam
Nie się.
Ej, ale ty na nas nie krzycz,
To po co się...
ci, że oddawałam ci ten tusz.
wszystko na spokojnie.
No to ma być w kosmetyczce.
Ile masz tych tuszy? To zrób ten porządek, zrób se, zrób se porządek.
Ale to są moje tusze, to ty brałaś ode mnie.
Halo? Mówię, że oddawałam
<laughs> I ta pani po raz piąty, dzień dobry.
jej ten tusz.
Siłownia na świeżym powietrzu, tak trzeba żyć!
Ej, dziewczyny, nie jest nowa czasem?
Ciekawe, za co jest.
No, byśmy może podeszli, pogadali.
Tak, jak to krzywus jakiś, czy co? Dawaj, bo chyba nie ogarnia, o co chodzi. A ty nowa jesteś?
Tak, nowa jestem.
Hej. Jak masz na imię?
Dorota.
Cześć.
Cześć.
Na długo wjechałaś?
Sześć miesięcy.
A, zleci. Zleci. Ale co, za odróbki, czy co?
Za kradzież spawarki.
<laughs> Za kradzież spawarki. Do... Za to, mógł... Za to mógłbym zostać zamknięty, potwierdzam.
Spawarki. Dużej, bardzo dużo spa spawarki.
I ty taka drobna to z... jak?
Z takiego z pustostanu wyciągłam ją. Ciągłam ją rękoma, o, dwoma rękoma ją wyciągłam, bo tam była miedź w środku.
Patrzcie, taka chudzinka, nie?
No,
Taka niepozorna.
Bardzo dużo tam było tej miedzi i na tym mi bardzo zależało. I jeszcze to, to jeszcze, że, to, że ją wyciągłam.
Kochane panie na czacie, za, za co wy, wa, by was zamknęli? Po, po, powiedzcie mi. To był duży wyrok, bo to duża spawarka.
O dwunastej w nocy jeszcze ją ciągłam na staw, żeby ją wypalić.
Ale że ją psiarnia nigdzie nie skręciła, nie? Z tą spawarką.
Nigdzie, nigdzie. Spakowałam do worków.
Ale żeby ją wypalić, czyli żeby dosłownie, żeby druty z niej wyciągnąć, tak? Miedziane i tam elementy miedziane. Więc ona do ogniska to wrzuciła, rozumiem, i paliła, tak? Ja widziałem kiedyś taki okropny, naprawdę okropny dokument o tym, jak się wyciąga druty z opon w Afryce. Bo jak wiecie, opony do aut, one mają wbudowane takie druty. Szczerze, ja się nie znam na autach, więc nie do końca wiem, po co są te druty, ale mają wbudowane druty. I w Afryce, żeby je wyciągać, ja oglądałem na przykład filmiki z Indii, to w Indiach jakoś tam wyciągali te druty, po prostu jakoś tam wbijając nóż, po prostu jakoś tam na siłę to wyciągali, coś, coś takiego. Krojąc te opony i te sprawy. W Afryce nie, nie bawią się w takie rzeczy, absolutnie się nie bawią, oni palą to wszystko. Dosłownie spalają to wszystko. Ciekawe, czy znajdę. Usztywniają opony te druty. Fair enough, fair enough. Tutaj ludzie mają jakiś podcast o tym, ale oni tam gadają, czy pokazują to, co, to o czym mówię. Czekajcie, może inaczej to znajdziemy. Waste Dump Africa. O, o. A nie, przepraszam. Oni nie, znaczy opony i też elektronikę, żeby wyciągać druty z, z elektroniki, więc tam palą po prostu wszystkie kable. To, to o to mi właśnie chodzi, o czym ta pani mówiła. Po prostu wypalają wszystko, żeby metal wyciągać z tego.
Workers here are smelting, feeding fires with T V casings and fridge interiors, a heat fierce enough to burn the insulation off electrical cables.
W szkolnych komputerach są druty miedziane, kolega pyta. Nie rób tego, nie rób tego, umrzesz na raka. Czy ja rozumiem, oni no, muszą to robić, żeby przeżyć, wiadomo, ale boli mnie, że, że żyjemy po prostu w takiej rzeczywistości, że muszą ludzie takie rzeczy robić i wypalać to w ten sposób.
Zawiozłam ją na, na złom.
No to ile zarobiłaś na to?
Jak?
tysiąc sześćset złotych miałam.
E, to ładnie, nie?
No ładnie zarobiła. No,
Dwa, wo- dwa worki miałam tej- Bardzo się nadźwigała.
No ale co się nadźwigała, to się nadźwigała.
A na drugi dzień to mi
Tak samo oni wyciągają z elektroniki wszelkie te procesor, te motherboardy z komputerów starych i tak dalej, które już są na złom idą, bo w motherboardach styki są pozłacane, więc to też można wyciągnąć jakoś.
wszystkie mięśnie bolały. Myślałam, że wyjdę z siebie i stanę obok.
Po prostu miałam ciężką sytuację rodzinną z partnerem. Oboje nie pracowaliśmy. Ciężko było, naprawdę było ciężko. Nie miałam po prostu na wodę, na prąd. No i po prostu mnie to podkusiło, żeby jechać i ją stamtąd ukraść. Innego pomysłu nie miałam.
Ale pani powiedziała, Kartofel napisał, że tysiąc sześćset złotych dla pół roku więzienia niezły deal. Ale pani, widzisz, powiedziała, że nie miała pieniędzy ani na jedzenie, ani, ani na jedzenie, ani na prąd, a teraz w więzieniu ma wszystko z tych, wszystkie te rzeczy, więc jak dla mnie dobry interes, jak dla mnie dobry interes, kochani.
I będziesz wiedzieć, co gdzie masz.
No bezczelna, tu bezczelna.
Do
Abaddon, czy to jest coś banowalnego? Jak, jak cię znam, to coś banowalnego. Za każdym razem k***a, to jest coś banowalnego. Dobra, zaufam ci, bez sprawdzania tym razem odpalę, jolo.
Chleb piekarze
wyrabiają stal hutnicy,
krawcy gacie, szewcy buty, a my ciągniem druty.
No rozbawił, no nie będę oszukiwał, no rozbawił, no skubany.
Słuchajcie mnie, panie, nie zakłócać mi tutaj porządku w oddziale, nie krzyczeć.
Trollolo, trollface, tak. Kojarzycie, bo była kiedyś taka strona komiksy kropka p l i tam był taki często taki trollface. Albo ewentualnie jak komuś się coś udało i był zadowolony z siebie, me gusta.
Ja bardzo proszę, żeby pani oddała mój tusz.
Ma taki burdel w kosmetyczce, to nie wiem nawet gdzie, gdzie
To jest mój burdel, moja sprawa, ale jak był burdel, to potrafiłaś znaleźć nowy tusz.
I pani oddziałowa wychodzi, bo stwierdza, że jej nie płacą wystarczająco, za, za, zajmowała się za takimi rzeczami.
Pani oddziałowa...
Dobra, ciszej, ja was słyszę. Zaczynamy od początku. Co się stało?
Jak zawsze wzięła sobie bez pozwolenia tusz, którego jak zawsze nie oddała, bo ona przecież czasu nie ma, gwiazda.
No jak zwykle, no to masz sklerozę chyba, ty przecież mówiłam, tak.
Ja mam sklerozę, a kto puszczał tusz, ja czy ty?
no, Ja no, zawsze puszczam od ciebie tusz i jakoś zawsze leży w tej kosmetyce.
Dobrze, ale...
No jakoś właśnie dzisiaj nie leży.
Halo?
My jesteśmy zdecydowanie gorsze od mężczyzn. Mężczyźni dają sobie po razie i wszystko jest między nimi w porządku, a między nami jest po prostu tragedia. Tu się
Pani nie widziała programu o polskich więzieniach dla mężczyzn, prawda? Tego, co oglądaliśmy przed chwilą. Pani tego nie widziała.
nie idzie dogadać, no nie ma takiej możliwości, żeby baba z
O Jezu, tak. Pani, to pani oddziałowa ten tusz zabrała, bo jej się w pracy nudzi, nic się nie dzieje, więc tam podbiera czasami więźniom różne rzeczy, żeby się oskarżali nawzajem.
No tak, znajdzie się w życiu.
No jak?
Na samym początku nie chciałam, uparłam no. się być sama, no ale lata minią, a człowiek inaczej na to już patrzy, nie?
Gdzie znajdziesz tak
Ciekawe, czy osadzeni, bo tam widzieliśmy w poprzednim programie i w tym programie, że osadzeni mają wszyscy telewizorki prawie w, pro, w pokojach, w celach. Ciekaw jestem, czy oni mają jakoś regulowane to, co mogą oglądać na tym telewizorku, czy nie. To, to mnie ciekawi troszeczkę. Jak ktoś wie, to niech napisze na czacie.
Wiesz co, Elena, ja mi się wydaje, że znaleźć to masz dużo możliwości, tak?
No.
A przede wszystkim nie straćmy nadzieję, nie?
No.
Wiem, że to nie jest łatwo, bo wszędzie już tak się mówi, każdy facet jest jedno i to samo, ale ja nie stracę swoją nadzieję, że nie znajdę tego dobrego.
No.
Po prostu, żeby był rozumiały i dobry, to by mi starczyło, żeby mnie akceptował taka.
Czyli pani nie potrzebuje, żeby był mężczyzna przystojny? No, no, <laughs> chyba pani o mnie mówi. <laughs>
Ale tą spawarkę to bym chciała ją widzieć, tą spawarkę.
Taka, ja wam powiem, to była taka, taka duża spawarka i taka szeroka.
Matko.
A ja ledwo...
Jakbym miał coś ukraść, to, to yy, ten, yy, Boże, jak to się nazywa? Nie pamiętam dokładnie, zgniatarka hydrauliczna? Wiecie, o co mi chodzi, to, to, to na YouTubie są filmiki z tego, zgniatania różnych przedmiotów. Bym siedział cały dzień w domu i sobie zgniatał tam różne rzeczy, nie wiem, puszkę z kolą, krzesło, fotel gamingowy, laptopa i bym tak oglądał, tylko zapatrzyłem, takie wow. <laughs> Prasa hydrauliczna, dziękuję.
Z kantyny zakupy wyciągam.
No i ona to jeszcze na sznurku ciągnie.
Ale to miałam taki powrozek, to był powróz taki.
I z czego zrobiłaś ten powróz? Przy sobie to miałaś?
No miałam, ja miałam wszystko, ja się zaopatrzyłam we wszystko.
Wow.
Ale pierwszy raz to musiałam jechać obczaić, jak tam wejść,
Agentka.
No ale to wcześniej byłaś, tak?
którędy wejść. Tak, ja to wszystko sobie tam
Znalazłaś to wcześniej.
Bym ukradł właśnie prasę hydrauliczną, tak.
obczaiłam.
I bym cały dzień, cały dzień zgniatał sobie pół mieszkania, dosłownie. Wszystko w tym mieszkaniu zostałoby zgniecione.
A, widzisz, na cwancyjku jednak, nie to, że wiesz od razu.
Wszystko. Ale najgorzej to, bo tam były takie bramy i one były pozamykane na kłódki.
I co z tymi kłódkami zrobiłaś?
Nic nie zrobiłam. Ręką wybiłam szybę, otworzyłam sobie okno.
A czy zgniatali już prasę hydrauliczną? Nie wiem, ale mogę wam powiedzieć jako ciekawostkę, że u mnie w rodzinie taka jedna osoba, nie będę już mówił kto dokładnie, no bo, ale u mnie w rodzinie jedna osoba ma drukarkę trzy D i sobie wymyśliła, że za pomocą drukarki trzy D, trzy D wydrukuje drugą drukarkę trzy D i udało mu się to. Udało mu się to. Musiał dokupić kilka elementów metalowych, które były potrzebne, wiadomo, typu ten taki, no to, to, to co się nagrzewa, z czego wychodzi ten filament, ten plastik, no to to nie mogło być plastikowe, bo się stopiło. Więc takie rzeczy musiał kupić, ale udało mu się wydrukować drugą drukarkę trzy D. Po prostu podziwiam, podziwiam chłopa. Wiecie, cały ten motherboard, to całe zasilanie, to wszystko, no to nie mógł to wydrukować, to musiał kupić, ale generalnie no wszystko inne tak.
Ale jak wyszłaś?
Widziałaś nic?
Normalnie?
No, no ale to przez okno tą spawarkę wyciągłaś?
Nie, takie malutkie drzwi drewniane były. Dwa razy z kopa tak i one wyleciały.
He-Man, nie kobieta.
Ale wiesz, pusto wiesz, raz kopłaś i wszystko.
Zaczynam się bać.
Ale tam różne rzeczy było. Mi tylko zależało na tej spawarce. Tylko.
Bo najwięcej cenna, nie?
Tak.
No wiadomo.
Słyszałyście kiedyś coś takiego, taką opowieść, że...
No nie. Kobieta w ogóle, żeby w ogóle kobieta takie coś zrobiła.
Ale każdy mi się na przykład dziwił, nawet y, tam, gdzie ja mieszkałam, to mi się dziwili, mówi, ty taka chuda, drobna, mówi, jak ty to, da Dorota, dałaś radę to stamtąd wyciągnąć?
No ja sobie jej na przykład nie wyobrażam.
Ja mówię, normalnie.
Dorota stała się legendą wsi po kradzieży z tej spawarki.
Dobrze, skąd pani wie, że tego tuszu pani nie oddała?
Ponieważ w kosmetyczce go nie ma, proszę.
Pani zobacz, jakiego burdel ma w tej
Dobrze, ale przejrzała pani
Ale gówno
kosmetyczce.
dobrze wszystkie swoje rzeczy?
cię obchodzi mój burdel, mój burdel, moja kosmetyczka.
No weź se posegreguj te duże napis.
No na pewno.
Dobrze, czy pani sprawdziła wszystkie swoje rzeczy? Czy na pewno tego tuszu
Ale jak, po co pani Dzioba?
Ale by było słabo, jakby się nagle okazało, że jednak miała ten tusz gdzieś schowany po prostu. Uh, uh, by było boleśnie.
gdzieś nie ma, czy on gdzieś się nie zapodział?
Po co mam sprawdzać? No ale to właśnie o to jest walka, że to pani ma go poszukać, bo ona go wzięła z kosmetyczki, on był w nowej kosmety- nowy tusz w kosmetyczce.
Słuchajcie, ja też nie jestem tutaj od tego, żeby pilnować waszych rzeczy. Jeżeli pożyczacie, oddajecie, to odkładacie na miejsce. A właśnie po drugie, nie powinniście w ogóle niczego pożyczać. Każda korzysta ze swoich rzeczy prywatnych.
No ja to wiem.
No,
Proszę, macie teraz czas, zresztą właśnie macie go dużo.
Jak
Przejrzeć wszystko dokładnie, posprawdzać, czy gdzieś się to nie zapodziało.
Nie mam twojego tuszu, ty.
Ale chodzi o to, że właśnie tusz się znajdzie i jak zawsze liczę na to, że znajdzie go ktoś. Tylko bierze i ani nie oddaje.
Dobra, Dla mnie jest temat zakończony. Macie teraz czas i sprzątacie w swoich materacach i szukacie tego tuszu.
No, sama.
Ja ci mówię przy oddziałowej, że jak jeszcze raz tkniesz moje rzeczy, to zakończy się to między nami źle i będzie...
Dobra, weź, weź, zawijaj się w ogóle, nie?
Halo, jedna i druga pani.
Wyjdź, wyjdź, w ogóle wyjdź stąd, proszę cię.
Kup i nie ruszaj mojego.
Dobra, weź, dobra.
Przecież ja się do pracy nie mogę naszykować.
Nie mów do mnie nic, bo piszę list teraz, dobra?
Do ciebie mówię, tam stoisz?
Jezu, lusterkiem jej zaraz je.
No, no to weź, wyjdź, wyjdź, czaśnij drzwiami, No bo mnie
No na pewno, już poszłam, poczekaj.
Ale uspokój się, no można wszystko pozałatwiać, ale na spokojnie.
denerwuje ona, ty. Są, są spiny przeróżne, no. Obylaki błahostki potrafią, naprawdę.
Dla fabuły oddziałowa zabrała, zgadzam się. Potem jako oddziałowa bym, bym odniósł ten tusz do celi, ale bym, wiecie, kupił kilka takich samych i bym je porozrzucał po celi. Dziewczyny by miały potem zagwozdkę, że nie było tuszu i nagle jest pięć, o co chodzi?
A powiedz mi o, o ciebie, czy twój facet w ogóle czeka na ciebie, czy...
Tak. Czeka na mnie, dzwoni do niego, gadamy. No ale no wiesz, no nie mówi, że tam nie, nie wiadomo, ja też nie, nie jestem na sto procent, czeka, nie czeka, no to...
No ale mówi, że czeka na ciebie, nie, że cię kocha i...
No czeka, no, no ale czeka, tak.
No to jest dobrze, nie?
Mm.
Bo niektórzy w związku, tutaj już usłyszałam, że jak już trafią w takim miejscu, że się rozejdą, y, zerwają kontakt ze sobą, a dziewczyny to no jakoś osoba ciężko przeżywają tego
I że zostałem, no. Tak. No.
Cześć, Sercja.
rozstanie, nie? Właśnie w takim miejscu każda potrzebuje takie wsparcie i jeszcze z tego osoby, kogo się kocha, nie? No nie miałam łatwo w pierwszym małżeństwie, ale zdarza się, nie poddaję się.
<laughs> Po dobre podejście do życia. Nie, no byku, no pff, zdarzy się, co poradzić, co poradzić. O, to widzieliście, to całe chemtrailsy rozpuszczają Amerykanie nad Polską. Tonkę ziemniaczaną zrzucają do nas.
Nie wiem, znowu Please leave, please leave, please leave.
Dobra, ostatni raz wam mówię, ma być tutaj cisza. Wy jesteście panie dorosłe i macie się dogadać między sobą.
Z nami rady się dogadać.
Powiedziałam, ma być tutaj porządek zrobiony i ma być przede wszystkim cisza.
Teraz mogę się usiąść.
No i świetnie, jak zawsze nie mogę się naszykować do pracy, bo...
Dobra, ale nie brzydź mi tutaj, ty, bo piszę list, dziewczyno.
Sylwia, dasz mi ten swój tusz, bo przecież mi szlak trafi, bo przecież... Weź się rusz!
Ja byś kurwa ich mało miała w kosmetyczce, ty.
No to rusz się i szukaj!
A co to ja? Ja piszę listy, weź się ode mnie odbij, ty.
Co ty? No ty szykowała się?
Znowu aferę, aferę robisz, ty znowu awanturę robisz.
Halo? Przed chwilą tutaj byłam.
Zmieniłem zdanie, pani oddziałowa ma jednak ciężką pracę.
Mówiłam wam...
Dobra, no.
Dobra, ja mówię. Mówiłam wam, że ma być tu spokój. Nie zakłócajcie mi w oddziale spokoju.
To może pani powiedzieć księżniczce, żeby się ruszyła i poszukała coś, co wzięła i wsiąkło?
Powiedziałam wam, że wszystkie macie się wziąć za porządki w celi Poszukaj tego tuszu.
Właśnie, ja bym chciał... No ja byłem na zachodnim wybrzeżu z Natalką, może kiedyś polecimy na wschodnie i byśmy wtedy do Nowego Jorku zahaczyli na pewno. Zobaczyć to wszystko, no bardzo chętnie. Broadway, baby, Broadway.
To jest jeden z lepszych zakładów karnych, w jakich byłam, a trochę ich zwiedziłam, więc takie osoby, co nie doceniają tego miejsca, to według w moich oczach są skończone.
Żaru.
Ja już mam dwa wnioski naganne za nieprzestrzeganie regulaminu, więc jeszcze jeden wniosek i wyjazd stąd, bo tutaj ogólnie tak, do trzech wniosków karnych i wywózka stąd jest.
Czyli to jest takie naprawdę lightowe więzienie dla takich grzecznych pań, a jak będą te skargi i tak dalej, to idą do cięższego więzienia, no chyba że od, odwaliły naprawdę coś strasznego, wtedy do, idą pewnie od razu do najcięższego.
A jak to stało i sama jesteś taka ładna dziewczyna, spokojna?
To mi trochę, to mnie trochę irytowało, że tam jak w jakimkolwiek byliśmy miejscu, jak byliśmy w jakimkolwiek miejscu, takim większe miasto czy coś, tam wszędzie ziołem tak śmierdzi, ale tak ekstremalnie, wszędzie, kompletnie wszędzie. Ja nie, ja nie żartuję mówiąc wszędzie, wszędzie. Większe miasto wszędzie.
Wiesz co? Powiem ci tak. Ja miałam ciężko z moim partnerem, nie wyszło nam.
Mhm.
Rozstajemy się, tak? Po prostu.
Ale długo była z nim?
Tak, miałam już tam, długo byłam z nim, nie? To jest też ojciec, nie? Dzieci moje, że byłyśmy długo ze sobą, nie?
No.
No ale kiedyś nadszedł ten czas, że powiedzieliśmy, że już nie pasujemy do siebie tak, jak było i że najlepiej było, żebyśmy się rozstały.
O Boże.
No.
Matko. Ale trochę ciężko jest, nie? No zawsze dzieci miała z nim, nie?
Na sam początek to tak, ciężko, człowiek ciężko wszystko przechodzi na sam początek, bo się przyzwyczai się, tak?
No. Tak.
Ale każdy czas to minie też, nie?
Powinien zostać stworzony jakiś program poznawania więźniarek w polskich więzieniach z facetami z polskich więzień. Jakiś taki program ich spik sp spiknięcia ze sobą wszystkich.
Tak.
Kto wie, może człowiek w związku będzie bardziej ogarnięty i spokojny, bo będzie mu zależało na przyszłości z tą ukochaną ewentualnie, albo ukochanym. To trzeba, przetest prze trzeba przetestować. No co, kochani, wracamy do czasów robienia eksperymentów na więźniach. Let's go!
Taki jakiś tam facet na pewno znajdzie.
No może coś się tam znajdzie, jakiegoś fajnego przystojniaka.
No jak nie, no
Ohoho, fajnego przystojniaka. <laughs>
musisz, bo ładna jesteś.
Jak się to mówi? Jakie jest to przysłowie? Miłość to nie ma granic, wszędzie go znajdziesz.
Jakaś taka urocza jest ta pani, nie wiem, coś takiego ma w sobie takiego, takiego pociesznego.
Daj mi tą swoją maskarę, bo przecież ona się nie ruszy.
No nie, bo ja teraz przylis ważny.
To ty jesteś tak A rusz jeszcze moje rzeczy, to zobaczysz.
One dalej o tym.
To ci łapy połamie.
Powiem tak, za rękę pani nie chwyciła, także też nie może pani jej oskarżać. Może faktycznie gdzieś pani sama ten tusz zapodziała.
No ale...
Mało razy tak było, że coś wkładałaś, nie wiesz gdzie? A później trzepałaś koca, bo coś wyleciało.
No proszę cię.
Ma być tutaj spokój, już trzeci raz do was nie będę wchodzić. Zrozumiałyście?
Tak. Tak.
No, no i teraz na spokojnie.
No i po co ta awantura cała?
Po co ta awantura? Zawsze nasza cela musi obrywać.
Przez taką awanturę wszystko można stracić. No tutaj taką największą karą samą w sobie, no to jest strata pracy przede wszystkim. Bo no, praca płatna to jest jedna z najwyższych form nagrody, także że to nie jest takie proste mieć ją. Jak się już ma, to trzeba szanować.
Ale ciekaw jestem, jak, jak one pracują w takim razie, jakie zawody tam wykonują, że jeszcze zarabiają na tym. Może w następnych odcinkach będzie, bo w tym to już raczej wątpię, ale jestem bardzo ciekaw tego. Trochę, trochę słabo. Poświęcili trzy odcinki tego programu tylko na, tym, na, to, na to, że te dziewczyny siedzą w celach i gadają ze sobą. Pokażcie coś więcej z tych ich życia więziennego, bliska! Właśnie, one pracują w nagrodę. Powinniście szanować pracę, cieszyć się, że macie pracę. Ten pan z Januszeksu po, po, po stopach powinniście całować, że on wam daje pieniążki w ogóle. To prawda, czasami w mniejszą, mniejszą ilość niż powinien, albo czasami po terminie trzy miesiące, ale powinniście go po stopach całować, tak czy siak.
No dobra, ale jak to ciągłaś? Przecież to jest duże i ciężkie. A ty no ile ważysz?
miałam, Miałam taką
One dalej o tej spawarce, zabijcie mnie.
Linkę specjalną. I, to, i tą linką owinęłam i tak ją wyciągałam.
Linka ze sobą. Chciałabym to widzieć,
Ja nie wierzę, nie?
Ale ona była talentkę Ale ona była potwornie tak ciężka.
tak, normalnie.
Panie Areczku, wypłata jest dla zarządu, niech pan się tam uspokoi. Hold your horses, panie Areczku.
Że co, co kawałek jak ją ciągłam, tak, to co chwilę stawałam i odpoczywałam. Bo tak była ciężka.
No,
Ale, nie dziwię, ale miedzi było bardzo dużo.
To ile, ile czasu ją ciągłaś?
Było bardzo długo.
Długo.
Z trzy godziny i za, zaciągłam ją na staw, tam na miejscu ją zostawiłam, tam zostawiłam i wróciłam do domu. Dopiero o dwunastej w nocy wróciłam tam na staw. Bańka benzyny. Oblałam to bańką benzyny, podpaliłam, wiesz, jaki, jaki dym szedł.
I, i,
Czyli to, co mówię, chciała wyciągać kable, więc podpaliła spawarkę.
Nie przyjechała, nic nie przyjechała?
Było ciemno, nic nie było widać.
Ja.
Dobry plan miała, obmyślone, obmyślone wszystko.
Bardzo dobry.
To jak ją złapali?
Przyzwyczaić, bo pierwszy raz trafiłam do zakładu karnego, nigdy nie przebywałam w zakładzie karnym. I takie było dla mnie
Zawsze udawało mi się uciec, za każdym razem.
dziwne przyzwyczajenia tutaj. Te koleżanki, takie dziwne uczucie dla mnie było. Teraz jest dobrze, już się przyzwyczaiłam. To dla mnie to była kwestia tylko przyzwyczajenia.
Jestem tuż gdzieś pod...
Nie ma na szafie, nie ma.
Ta maskara, błagam, niech ona już ją znajdzie, proszę. Ja nie chcę, żeby cały sezon programu był o tej maskarze.
Gdzieś wsadziła, bo ona zawsze wsadza, nigdy nie bierze kosmetyków, tylko...
No o czym się od... Ty, no co ty chcesz ode mnie?
Ale tak jest.
Ej, jaki był ten Jak ten tusz wyglądał?
Jaki ten tusz był?
Proszę tak. bardzo, no i co?
Ciekawe, kto go tutaj położył w takim miejscu.
No jak to?
Mówiłam, się
No, no gwarantuję ci, że...
Przeprosić się No a zapałaś mi za rękę, że mówisz, to ja tam położyłam go, sama sklerotyczko go tam
Nie, bo ty się malowałaś, jak mnie nie było.
Nie, ja ci mówię, że wkładałam ci go do kosmetyczki. Ja się spieszyłaś do pracy wczoraj, kto się malował?
Malowała Sylwia.
I ty go pizłaś tam i na mnie zgoniłaś jak zwykle, bo najlepiej na kogo, na herbatę.
A czym się Dobrze. A czym się dzisiaj malowałaś?
Dobra, oficjalnie się boję tych pań. Miło, miło to już było naprawdę. Na początku przy kawusi, teraz już jest hardcore. Teraz już się boję.
Teraz proszę mnie przeprosić.
A czym się malowałaś?
Proszę mnie W tej chwili proszę mnie przeprosić.
Dajcie sobie buzi, będzie po sprawie.
A czym się malowałaś?
Proszę mnie przeprosić. Swoim tuszem.
Którym?
Swoim różowym.
Ej, i znowu przyjdzie oddziałowy.
I nie malowałaś się nowym?
Nie, na pewno nie.
Ej, już się znalazł, że wszystko Weźcie sobie,
Proszę mnie przeprosić w tej chwili.
A jak Olka przyjdzie z pracy?
dajcie buziaczka.
Proszę mnie przeprosić.
się! Chodź, przepraszam.
Będzie spokój.
A jak przyjdzie, to Mariusz.
A.
No.
Okej, okej, jakby okej. Ale jak będziesz spała, i tak cię uduszę.
Ale Ale to wszystko przez to-
Mówiłam ci, mówiłam ci. ej, mówiłam ci, że ja się malowałam tym. Hurra, pani oddziałowa, znalazł się tusz, brawo.
A ja przechodzę, miała być cisza.
Mówiłam.
No jest.
Ale to krzyki radości.
Ale teraz trzeba opić to, że znaleźliśmy tusz, tak? Trzeba to opić, przepraszam bardzo.
To krzyki radości były.
Tuż się znalazł.
Gdzie był tusz?
Olka jak się szykowała do pracy.
No a jak zwykle co? No jak zwykle czarny.
Ale no bo tak jest, bo ona jest taka roztrzepana, ona wszystko bierze
No ja- ja wiem,
Ale powiedziałam wam, podstawa nie pożyczać.
No. Teraz oddziała będzie miała za zmian pod, na oku, widzisz no.
Cały czas mam was na-
Ciekawe, czy pani oddziałowa wol, wolna. To, to jest dobre pytanie. Kto, kto to zadał to pytanie? Nie ja. Abradeusz. Abradeusz zadał to pytanie, nie ja.
Oku, także ma być spokój, nie?
Wiadomo, że na wolności człowiek by inaczej załatwił te sprawy, a tutaj musi niestety zacisnąć pośladki i troszeczkę shamować z tonu i tak dalej, no ale jakby nie patrzeć, to miejsce uczy trochę pokory i skruchy, nie?
Też mnie to ciekawi. Widzę, że wszystkich to ciekawi akurat.
No i jeszcze miałam takich kumpli i sprzedali mnie do policji za dwadzieścia złotych. Tyle byłam wartna, nic więcej. Tylko dwadzieścia złotych.
Ojeju.
A to fajny kumpel to jest za dwie dychy.
No to masakra.
ją sprzedał, O, kumpel Nie daj się.
Nie daj się.
Sprzedali mnie za dwadzieścia
Oby takich więcej, nie? I na odstrzał.
Mhm. Miałam za to sprawę. Miałam sędziego, w... szedł na mnie.
O, to chyba był sędzia dziura w dupie, z tego co zrozumiałem. Słaba cenzu cenzura, ona powiedziała sędzia dziura w dupie, zdecydowanie.
Prosiłam go, że mówię, żeby chociaż to tą grzywną albo zapłacę to, albo cokolwiek, a on no, mówi nie, mówi dostaniesz za to sześć miesięcy pozbawienia wolności. I na końcu wstałam jeszcze do tego sędziego.
Ty tutaj recydywa jesteś, że od razu do pucha?
Nie, Petka.
No dziwne, nie?
Petka jest za takie coś, błagam cię.
I Petka i od razu na puchę?
Od razu mnie, z, z grubej rury mnie z sześć miesięcy. Od razu, bez żadnej ale, bez żadnej. Ja wstałam, prosiłam, płakałam i nie było, że boli.
Jakiś sąd apelacyjny czy coś? Czy się pani nie chciało w sumie już?
Nigdy nie miałam konfliktu z prawem, to jest pierwsze. Ale po prostu powiedziałam sobie, że odsiedzę ten wyrok, wyjdę i będę żyć dalej tak, jak do tej pory żyłam. I już nigdy w życiu nie popełnię takiego przestępstwa. Bo to dla mnie było po prostu trafić tutaj to ciężko. Bałam się w ogóle tutaj, jak tu będę w ogóle funkcjonować.
Zrobiłabym wszystko, żeby cofnąć ten czas, ale to się po prostu tak nie da.
No i teraz <laughs> tym miłym akcentem kończymy naszego streamka. Zakład karny w Gębarzewie z oddziałem zewnętrznym w Pobiedziskach. Okej, okej. Czyli takie, takie lightowe raczej. Dobra. Dziękuję wam, kochani. To co, widzimy się w niedzielę, tak? Mhm. Postaram się wrócić z tej Wieliczki, no bo ta sól to może mnie pochłonąć. <laughs>